Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Ewa i witam Was w piękny piątek 4 czerwca. Moi drodzy, tak jak widzicie po tytule, dzisiaj wybieramy się znowu do Gdańska, znowu na takiego małego tripa, ponieważ będziemy jechać zwiedzać gdańskie lumpeksy. Jakkolwiek to brzmi, ale w każdym razie ten odcinek będzie polegać na tym, że po prostu wybieramy się do Gdańska i chodzimy tam po lumpeksach, zobaczymy, co tam można znaleźć, jakie są ceny i czy oczywiście warto. Tak więc ja jestem bardzo, ale to bardzo podekscytowana, nie byłam praktycznie w żadnym z nich, byłam tylko w jednym, czyli Vive Profit. Mamy, że tak powiem, całą trasę zaplanowaną, jest tutaj chyba z 6 albo 7 lumpeksów, tak jak mówię, ja jeszcze w żadnym praktycznie nie byłam, tylko w tym jednym, tak więc tak jak mówię, zapowiada się dosyć ciekawie. Mamy pociąg o 11:10, w pierwszym punkcie mamy być około 12:00, specjalnie nie jechaliśmy jakoś tak, wiecie, wcześniej, ponieważ chcemy zobaczyć, co tam się znajduje, tak wiecie, w takich godzinach w miarę porannych, nie takich stricte popołudniowych, nie tak stricte rano, tylko tak jakbyście chcieli się po prostu wybrać w biały dzień. Ja też specjalnie sprawdzam jakieś dni dostaw i tak dalej, żeby tak jak mówię, było to takie wyjście, tak jakbyście chcieli po prostu wyjść, tak wiecie, na spontanie. Ja wam mogę szczerze powiedzieć, że żadnego odcinka o lumpeksach gdzieś tutaj, wiecie, w Trójmieście nie oglądałam. Specjalnie, żeby wiecie, żeby się jakoś nie nastawiać, żeby nie mieć też jakiegoś takiego negatywnego podejścia do konkretnego sklepu, czy tam second handu. Zostało mi jeszcze jakieś pół godziny do wyjścia. Ja tutaj jeszcze, wiecie, skończę ogarniać, bo zrobiło się tutaj dosyć brudno po robieniu mojego makijażu. Potem pokażę wam jeszcze mój outfit. W ogóle ostatnio w każdym filmie pokazuję mój outfit, ale to jest nieważne. Ja lecę się dokończyć ogarniać i potem się do was odezwę. Tak jak mówiłam, oczywiście muszę wam pokazać mój jakże cudowny outfit. Czapka, w której jak zwykle chodzę, jest to czapka wszystkim znana, czyli z New Ery. Potem mam taką koszulę, którą właśnie kupiłam w lumpie, w ogóle za jakieś 3 zł, a jest ona z Gapa, jest jeszcze ona brązowa, tak więc zarąbista jest, polecam serdecznie. Dalej mam ten taki zwykły basicowy top z Bershki, taki naszyjnik potrójny, on jest z Shein. Oczywiście mam jeansy, w których chodzę praktycznie cały czas i jestem w nich na każdym vlogu z Pull&Bear. No i taki plecak, on jest ze Stradivariusa.
Więc moi drodzy, my już wyszliśmy z Vive, spędziliśmy tam około godziny. Kupiłam tylko jedną rzecz, jakoś powiem wam, że nie powalił, cena mi też dzisiaj nie powalił. Tam wam nagrałam, albo zrobiłam takie zdjęcie cennika, tak więc gdzieś wam je tutaj wkleję. No i teraz jedziemy do kolejnego, do Gdańska Wrzeszcza. Tak więc my już zwiedziłyśmy praktycznie wszystkie lumpeksy, które miałyśmy na liście. Połowa z nich nie została zrealizowana, ale po drodze znalazłyśmy jakieś tam inne. Części wam w ogóle nie nagrywałam, ponieważ były one słabe albo jakieś takie bardzo małe i w sumie i tak w nich nic nie było. W każdym razie przy okazji my sobie poszliśmy jeszcze do forum na jedzenie i teraz idziemy do ostatniego lumpeksu i wtedy będziemy w końcu wracać do domu. Tak więc moi drodzy, my już jesteśmy po ostatnim lumpie i specjalnie tutaj szłyśmy totalnie nie po drodze i no tak trochę średnio bym powiedziała, no nie wyglądało to za dobrze. Ubrania też nie były za dobre, no to w ogóle nie wyglądało dobrze, tak więc akurat tutaj nie polecam. Ale w każdym razie, moi drodzy, idziemy pięknymi ulicami Gdańska, żyć nie umierać, tak więc <laughs> wyszło nam to na plus. Witam się z wami ponownie o godzinie 21. Jest tak późno, ponieważ od razu po powrocie do domu jechałam na spotkanie na bierzmowanie i nie miałam czasu, kiedy wam tutaj cokolwiek nagrać. Siedzę sobie na balkonie, ponieważ jest w sumie dosyć fajne światło, ale wracając mogę wam od razu na wstępie powiedzieć, że trochę się zawiodłam na dzisiejszym tripie po lumpeksach, ponieważ odwiedziłyśmy chyba z 6 albo 7 lumpeksów. Wszystkiego wam nie nagrywałam, zaraz wam powiem dlaczego. Ale w każdym razie kupiłam tylko 3 rzeczy, tak więc jest to dosyć mało. Teraz odpowiem wam na pytanie, dlaczego nie nagrywałam we wszystkich lumpeksach. A to dlatego, że niektóre lumpeksy były totalnie mikroskopijnej wielkości. Dosłownie chodziło się, były różne rzeczy, zazwyczaj były to rzeczy bardzo słabe i jakby wiecie, nic zbytnio ciekawego, z tego powodu też nie wyciągałam kamery. I od razu na wyjściu siedziała jakaś pani i wiecie, ja się bałam tak trochę wyciągać tą kamerę, żeby mnie przypadkiem nie wyrzuciła. Cały ten trip po tych lumpeksach zajął nam 6 godzin, tak więc dosyć sporo. Naprawdę z całego serca podziwiam osoby, które tak chodzą na co dzień, ponieważ ja po jednym dniu jestem naprawdę zmęczona. W każdym razie ja już nie przedłużam i pokażę wam, co kupiłam w poszczególnych lumpeksach. Zaczniemy sobie od Vive Profit i tutaj kupiłam taką jedną koszulę. Ogólnie ceny nie były jakieś specjalnie jakby atrakcyjne, ponieważ za tą koszulę zapłaciłam 14,99. Jest ona w takim liliowym, fioletowym kolorze, jest ona męska, W rozmiarze 38, nawet nie wiem w sumie, jaki to jest zbytnio rozmiar, ale fajnie wygląda. Ja ostatnio mam totalną fazę na chodzenie właśnie w jakichś takich koszulach, do jakichś takich topów białych albo czarnych, bo moim zdaniem naprawdę fajnie to wygląda. I dwie kolejne, a zarazem ostatnie rzeczy, jest to również koszula taka z krótkim rękawem, taka, wiecie, to są typowo takie męskie koszule. To mi się kojarzy z taką koszulą, wiecie, z takimi jakimiś wujkami i tak dalej, na jakiejś takiej, wiecie, komunii. Ona jest w taką delikatną kratę, nie wiem, czy to widać, jest na krótki rękaw i ona jest w rozmiarze 43. Te koszule są z jakichś firm, których totalnie nie znam, jakieś takie, wiecie, po prostu no name. I kolejna rzecz z tego lumpeksu, nie wiem, czy podałam nazwę, ale był to lumpeks o nazwie Dolce Catana. Jest to taki sweterek z Ralpha i z nim byłoby naprawdę wszystko ok. Tylko minus jest taki, że on jest dosyć poplamiony i on nie był jakoś drogi, ponieważ on kosztował 13 z groszami. Ta koszula kosztowała jakieś 4 zł, tak więc ja stwierdziłam, że zaryzykuję i podejmę się wyczyszczenia tego swetra. Nie wiem, czy to widać na kamerze, ale on jest tutaj w pewnych momentach taki naprawdę poplamiony, w szczególności widać to, o, widzicie? Tutaj z tyłu. Mam naprawdę wielkie nadzieję, że uda mi się go uratować, bo naprawdę wygląda fajnie i ma nawet taki ładny żółty kolor, tak więc naprawdę super by było, gdyby się udało to wszystko odplamić. Tak więc to były wszystkie rzeczy, jakie kupiłam. Szczerze mówiąc, powiem wam, że uważam, że w moim mieście, czyli w Rumi, są zdecydowanie lepsze lumpeksy, a w szczególności lumpeks o nazwie Szwajcarski Ciucholand. Jest to naprawdę miejsce, w którym są naprawdę super rzeczy. Na przykład właśnie tam kupiłam tą koszulę za złoty 50 i to jeszcze w ostatni dzień, gdzie była, wiecie, taka wyprzedaż. Tak więc powiem wam szczerze, że nie wiem, może nie miałyśmy szczęścia, albo nie wiem, po prostu jakoś tam dni nam nie przypasowały, nie wiem, no cokolwiek, ale tak jak mówię, ja preferuję po prostu lumpeksy w swoim mieście, uważam, że tutaj są najlepsze. Tak więc co, moi drodzy, to by było na tyle w tym odcinku. Jeżeli odcinek wam się spodobał i chcecie więcej jakichś takich, wiecie, lumpeksowych tripów, to oczywiście zostawiajcie łapki w górę, subskrybujcie mój kanał oraz wbijajcie na mojego Instagrama oraz TikToka. Ja już się z wami żegnam. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!